Aniu, e, chciałem z tobą porozmawiać o nowej kampanii społecznej twojej fundacji Sexed, bo z tego co rozumiem, to zamierzasz mm, okleić plakatami Pałac Kultury i Nauki, a co więcej, pomoże ci w tym prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Swoją drogą już widzę te skandaliczne tytuły mm, na niektórych portalach prawicowych, ale tak zupełnie na serio. O co w tym chodzi?
Tak naprawdę to jest faktycznie mm, akcja, która jest organizowana przez, przez naszą fundację, ale przez sexed kropka p l, ale to jest zdecydowanie większa akcja, bo to jest akcja dedykowana edukacji seksualnej. Więc tak, mamy patronat prezydenta miasta Warszawy, z czego się bardzo, bardzo cieszę. I ta akcja jest, ma na celu pokazać, że, że mamy prawo do edukacji seksualnej, że edukacja seksualna jest o nas i dla nas i że nie potrafimy sobie wyobrazić bezpiecznego, zdrowego, tolerancyjnego, równego społeczeństwa bez wszechstronnej um, edukacji seksualnej. Więc każdy, kto się zgadza z tym, że mamy prawo do edukacji, każdy z nas może zostać, dołączyć i zostać częścią tej instalacji, którą będziemy tworzyć na Pałacu Kultury. Nikt jeszcze czegoś takiego nie robił, słuchaj. Będziemy tak naprawdę obklejać dach, jeden z dachów, tak naprawdę dach sali kongresowej Pałacu Kultury. Będzie to niesamowite. Będzie można zobaczyć później, jak to wygląda z punktu widokowego Pałacu Kultury. Też będzie dron, który będzie wszystko filmował i będziemy również obklejać plac Defilad, czyli przy, przed wejściem do Pałacu Kultury. Gorąco zachęcam, żeby ludzie robili sobie zdjęcia i dołączali do naszej akcji. Jest to bardzo proste. Jest to kwestia zrobienia sobie zdjęcia portretowego na białej ścianie, białym tle, wysłanie nam na maila i podpisanie online zgody. Wszystkie informacje są na naszej stronie internetowej w w w kropka sexed kropka p l, żeby dołączać, bo te wszystkie akcje mają znaczenie i przesyłają dość mocną, solidną, no przesyłają przesłanie, Boże. <laughs> Tak naprawdę jest to przesłanie. Ta akcja skupia się głównie na prawie do edukacji seksualnej, a tutaj tylko tłumaczyłem, czym tak naprawdę ta edukacja seksualna jest.
Mhm. No wy sobie świetnie radzicie oddolnie w Sex Ed, to już jest kilka dobrych lat, ale w naszym ministerstwie nic nie posuwa się w tej sprawie do przodu. Mam wrażenie, że jest wręcz przeciwnie. Straszono nas, nas ideologią gender, ideologią L G B T, teraz jest ideologia eko, ekologizmu. To jest zupełna, zupełna nowość od pana ministra Czarnka. Jak myślisz, dlaczego twoje działania nie tylko nie są doceniane, ale są demonizowane przez rządzących?
No dlatego, że mi się wydaje, że rządzący tutaj akurat pan Czarnek, minister Czarnek musi przejść przez swoją edukację seksualną, bo tak naprawdę nie wie, o czym mówi, to co mówi nie ma żadnego sensu, więc wydaje się, że mi się, że jest to jakiś całkowity brak edukacji i świadomości i styczności jakiejkolwiek z rzeczywistością. Jest to bardzo, bardzo smutne. Ale wydaje mi się, że, że to się z czasem, wierzę w to, że to się z czasem zmieni. Jesteśmy mocno doceniani przez wiele osób w Polsce. Tak naprawdę pomagamy setkom osób miesięcznie przez nasze anonimowe, bezpłatne konsultacje online. Widzimy, jakie mamy zaangażowanie. Jest to ogromne zaangażowanie, bo to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie na naszym Instagramie ponad trzynaście milionów odsłon miesięcznie. To jest więcej niż, niż to jest ogromna, ogromna ilość tak naprawdę, bo my działamy mocno na różnych platform, platformach social media i mamy kontakt z ludźmi przez właśnie te platformy. Wypuszczamy ogromną ilość materiałów edukacyjnych, jesteśmy z naszą społecznością ciągle w kontakcie. Każda osoba, która napisze do nas, prosząc o pomoc, wyjaśnienie, na każdą wiadomość odpisujemy.
Ministerstwo planuje wprowadzić teraz takie lektury jak dzieła Jana Pawła drugiego czy kardynała Wyszyńskiego. Nie ma tam nic o seksie, nic o sex ed. Myślisz, że młodzi ludzie będą chcieli czytać te lektury, będą chcieli akurat taką wiedzę pochłaniać?
To jest sprawa indywidualna, nie mogę odpowiadać za, za młodych ludzi, ale wydaje mi się, że na pewno, na, na pewno będą potrzebowali e, wsparcia w strefie właśnie samoakceptacji, zrozumienia siebie, zrozumienia naszego ciała, co się z nim dzieje, seksualności i będą szukać różnych miejsc. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się zbudować bezpiecznie miejsce, bezpie-, bezpieczną platformę, gdzie mogą do nas przyjść, dostać rzetelne informacje i my możemy im dostarczyć pomocy i to jest dla mnie najważniejsze. No wiadomo, że ja tutaj będę walczyć o to, żeby była ta rzetelna edukacja seksualna w szkołach. Jest to bardzo, bardzo ważne dla naszego społeczeństwa, ale to troszeczkę, tak jak sam mówisz, potrwa. Nie idzie to jak na razie w dobrym kierunku, ale mi się wydaje, że dalej trzeba działać, dalej trzeba pomagać i, i, i walczyć o te nasze podstawowe prawa, bo pamiętajmy, że każdy ma prawo do edukacji seksualnej i jest to zapisane w naszej konstytucji, więc trzeba o to walczyć, jak o wiele rzeczy niestety w dzisiejszych czasach w Polsce.